Hejka kochani, Lili ćwiczy Supermana z rodzicami. Jezus!
Tak, za wysoko byliśmy.
Jeszcze raz.
Lili, ale zaśpiewaj jeszcze Superman, jak to robisz.
Zaraz to nagram.
Mama puści muzyczkę.
Nie mogę.
No mogłaś nagrać
Wow.
Nie! Dobra, teraz nagrywamy.
Superman!
Gdzie jest mój telefon?
Jak to cały czas nagrywamy?
Ale na... Tak z muzyką.
Na Superman o, Lili wskakuje.
No wiem.
Dobra.
Tylko weź przygłoś na maksa najpierw. Dobra, może być.
Moje filmiki są lepsze, prawda?
Dawajcie. Nie moje.
Ja mam lepsze filmiki.
Dawaj.
Dobra, na 60 sekund.
No jak chcesz.
Dobra. 3, 4.
No ale...
Musisz się zatrzymać.
Dobra, jeszcze raz ja. Użyj dźwięku.
Ej, patrzcie, jak to wyszło. 3, 4. Dawaj, dawaj, ostatni!
No wszystko teraz.
Wariatki! O, jakie słoneczko piękne wyszło.
Dzisiaj mama.
Yeah. I like it, kiedy jest mama.
A jak jest, kiedy jest tata?
Ale mnie Mija zmęczyłaś. O nie ty. Lili mnie zmęczyłaś.
Lili.
Gdzie matching?
Dzisiaj ósemka.
Nie ma.
8, 8.
Ja otwieram najpierw dla mamy.
Oka.
A ja dla Moliszki.
Oka.
8. Na środku. Moli, co dzisiaj będziesz miała?
O, znowu coś fajnego.
Co dzisiaj będziesz miała?
Szampon.
O, czerwona! Idealnie jak święta.
A mama ma szampon.
Ok.
Teraz czekoladki.
Patrzcie, jak po środku sobie przyszła.
Czekoladki.
Z kosteczką. Molka, ty jesteś taka modelka.
Gwiazdeczka.
Piękna gwiazdeczka. Wegańskim nie smakuje.
Gwiazdeczka.
O, dziękuję.
Proszę.
Teraz Milka.
Teraz Teddy.
Teraz jem.
No mówię, że tutaj można to otworzyć.
I mam jeżo zwierza. Nie wiem, co to jest. No wszystkie można otworzyć.
A to nie orzech?
Nie, to jest jeżo zwierza.
Każdy coś zajada.
Mogę. O, otworzyłam. Kuleczka złota. Dobra, teraz idziemy na kalendarz z herbatkami. Temka to bombka.
To, co było, to nie rumianek? A jak widzicie, namówiłam Pawła po 2 tygodniach.
W jakich 2 tygodniach?
No ile tu leży już?
Dobra, ja teraz otwieram ten taki najfajniejszy.
Dobra.
Dobra.
Wyjął choinkę i trzeba ją ogarnąć, bo taka jakaś krzywa.
Dzisiaj będziemy wieszać bombki.
No, my najpierw lampki musimy ogarnąć, o tam już sobie leżą.
Ósemka jest otwarta. Moja pewnie.
A to otworzyłaś?
Nie ma tu nic.
Lili, a to otworzyłaś?
Nie.
Co nie ma, co nie ma?
Gumki!
No możecie się podzielić, trochę tego jest.
Takie będą idealne na koki.
Dawaj cukierka.
Raz, dwa, trzy.
8. Wynieś dziś śmieci, to szybciej dzień ci zleci.
Dobre. Co tam jest?
Jutro jest poniedziałek. Mam minkę.
Te kolorowe chyba fajne są.
48.
A, no. Było tu napisane. Wiem.
A dobrze policzyłam.
Liczcie, macie zajęcie. Dobra, wołam tatę. Ogarniamy choineczkę. Stronę. Tu.
Dała mi Superman. Masuj.
Też niżej, żeby nie było tych takich prześwitów.
Masuj.
Jedno w górę, drugie w dół.
Ja powieszam pierwszą resztę.
Ja powieszę.
Wywieszajcie, a ja idę robić obiad.
O, fajnie.
Okej.
Ale Lili, to musisz z jajem. Dwie osoby wieszają, to z jajem podajesz.
Ale Lili, nie rzucasz byle gdzie, tylko odkładasz sobie na bok.
Odkładasz.
Możesz wszystko z pudła powyjmować.
Wstawaj!
Uj.
Ostrożnie. Dopiero co mówiłam ostrożnie.
Żeby było odkurza.
Taśmę klejącą daj.
W szkole z Adamem sprzątaliśmy bombkę.
Tak?
Bo stukła się.
Dobra, odejdź mi ja.
Oni choinką, a ja obiadem. Ziemniaki się gotują i nuggetsy zrobiłam.
Mam 20 ziemniaków w
Będzie mizeria. I co jeszcze do nuggetsów trzeba zrobić?
Sos!
I jeszcze sos czosnkowy, obowiązkowo. Din, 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 din.
15 minut i będzie gotowe! Czy tak jedliśmy długo i zbieraliśmy dziewczyny, że ciemnica się zrobiła już prawie, a chcemy tą choinkę rozłożyć na ogrodzie, gdzie ekipa do pomocy. W którym miejscu? Teraz już możecie wszędzie. Super.
Christmas tree, I'm Christmas tree.
No zależy jaki mamy długi kabel, bo jak mamy taki bez przedłużacza, no to żeby tu blisko.
To tutaj, do tego. Dobra. O, jaki ładny domek wygląda. Choinka jak się świeci.
Może jak się zrobi ciemno.
Super wygląda. No to działamy. Tu. To się chyba plątało.
Ej!
Dobra, dziewczyny poszły na drabinki, nie ma już huśtawek. Tylko tyle mogą się pobawić.
Wow!
<laughs>
A to jest śliskie. <laughs> Myliłaś mi się. Wow.
No, mówię jak pięknie.
Ładnie u mnie w oknie, tato, to widać. Te światełka.
Pokaż. No.
I jeszcze światełka z boku mam przecież na jadalniane wyjście.
Ale ładnie.
Pięknie, prawda?
Tak.
Tylko nasz ogród tak świeci.
Nikogo już tak nie świeci.
A może jeszcze kogoś zaświeci?
No.
Jeszcze z przodu byśmy te lampeczki wzięli.
Mhm.
Ja czekam. Semi. Ja czekam. Okej?
Ja czekam na ciebie.
Otworzyć.
No tatunia. Jeszcze na ogród, bo musi mi przynieść specjalne...
Macie. Mogę lizaka?
Nie, to już połóż. Włączenie, wyłączenie.
A jeszcze jak?
Jest jedna choinka na dworze. Czekajcie, świeci choinka. I jeszcze ja zrobiłam tak. Mamy takie urządzenie. Już dawno, dawno, chyba rok temu kupiłam. Na zewnątrz. Miało być na oświetlenie, a w ogóle tego nie używamy. Teraz się przydało, że jak tutaj nacisnę, to choinka się wyłączy i jak włączę, to choinka się pali, taki bajer, nie musimy wychodzić, włączać i wyłączać. I jeszcze to nie wszystko, ludziska. To nie wszystko.
A co jeszcze?
Jak mamy drabinę, to jeszcze powieszę te.
Co?
Tutaj.
O ja.
No. Będziecie mi podawać? Dziewczyny sobie zrobiły
A no, przecież tam czegoś brakuje.
kawę inkę. Miusia, będziesz pomagać?
Tak.
Jakie zrezygnowane, bo powiedziałam, że będą musiały odrabiać lekcje i się uczyć. A Lili jeszcze może grać. Dobra, to mija. 10 minut gracie. Jaka radość.
A ja skończę grać wtedy, kiedy Lidia.
10 minut gracie.
I robimy lekcję, dobra?
Czyli do 17:15.
Tak, i jeszcze angielski Miusia napisz. Miusia.
Nie, nie, 15, 15.
10! 10 minut. Kaweinę sobie zrobiły w świątecznych kubkach. Tedeczku, dziewczyny miały 10 minut nagranie.
Tak?
Jeszcze 3.
I zobacz, ja w tym czasie rozłożyłam. Widzisz, jak to szybciutko idzie.
No, bardzo szybko.
A tu muszę przyczepić do tego i tasiemką poprzyczepiamy.
Mhm.
No.
O to tak luźno tutaj jest?
Tak, jakoś tam zawsze.
A, to za firanką trzeba będzie puścić.
No za zasłonką zawsze tak robię.
No, ale puszczony sprzęt.
I czemu u mnie nikogo nie ma, a idą do mnie?
Tak, no. To ja tutaj połączę jedno. Przepraszam. O, to połączę sobie z tym.
Już mi bardzo wysoko.
Lili, co ty oglądasz? Miałaś grać. Nie pozwoliłam ci żadnych durnych filmów oglądać.
Skąd wiesz od razu, że durny?
No, słyszę.
Nagranie tak. Na oglądanie filmów nie.
Już
Jest super.
Pięknie wygląda.
Ekstra! Ale to nie musimy przyczepiać. Spoko jest.
No nie, ładnie się chowa.
Tada!
Pięknie.
No akurat skończę grać.
Super!
9 minut zajęło rozkładanie tego. Widzisz, jak ładnie sobie złożysz to i ładnie sobie rozłożysz.
Pięknie. Ciekawe, czy kocia będzie to łapała. Śpi i nie wie, co my tu jej robimy.
No. I tu, o, opakowanie.
Pięknie choinkę rozłożyłyście. Zobacz, jak lampki są równo poukładane.
Pięknie. I jeszcze jedne lampeczki zostały. Jeszcze jedne lampeczki na zewnątrz, na krzaczki.
Na kiedy? Na gdzie?
Magiczny czas świąt dobiegł końca. Czarprys. W lekcjach siedzimy. Koniec. Koniec. Technika, chusteczki świąteczne trzeba. Masz chusteczkę świąteczną?
Nie, ale nie trzeba świątecznych.
Nie?
Nie trzeba świątecznych.
Daj.
A myślałam, że świąteczna ma być.
Znaczy może, ale nie trzeba. Tak, żeby chociaż
O, to się...
Aha.
coś miał. I żeby to się dało
O!
Co ty zrobiłaś długopisem?
wyciąć. Oj.
Także tak, tu jakaś krzyżówka, tu coś innego robione, tam przyroda, a Miusia jeszcze angielski.
Dodatkowo.
Fajnie, fajnie, fajnie.
Miutka, zaostrzysz?
Zaostrzy.
Zawsze mam elektryczną. Dobrze.
Także akcja świąteczne ozdoby, lampeczki, choinka zakończona sukcesem. No i co? Siedzimy teraz. Taki wieczór niedzielny, że siedzimy.
Ja wam wymyślam krzyżów.
Rano graliśmy, to wszystko Miusi robimy. Rano graliśmy, było super fajnie, a wieczorem zasiedliśmy do lekcji. Trzymajcie się cieplutko, do zobaczenia w kolejnym filmie.
Pa!
Pa ludziska!
Pa!
Do ciebie też mówię, to Dudziu.
A, nie muszę się tu skupić.
Pa!